Witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Gościmy już naszego gościa, wójta gminy Rząśnia, pana Tomasza Stolarczyka. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
W poprzedniej audycji z sekretarzem rozmawiałam między innymi o tym, że gmina Rząśnia wygrała konkurs Zdrowa Gmina, Zdrowy Powiat. Chodziło przede wszystkim o skuteczną profilaktykę zdrowotną, ale nie wspominaliśmy o tym, że nagroda, nagrodą w tym konkursie było pięćdziesiąt tysięcy złotych od marszałka województwa łódzkiego na zakup sprzętu i aparatury medycznej. W takim razie proszę powiedzieć, jaki sprzęt zostanie zakupiony, jak te pieniądze zostaną spożytkowane.
Tak, zdobyliśmy tam pierwsze miejsce. Jestem z tego bardzo dumny, ponieważ ten program był oceniany pod względem programów profilaktycznych. Był ilość tych programów oceniana, jak również ilość mieszkańców, która brała udział w tym programie. Uzyskaliśmy pierwsze miejsce. Marszałek przyznał nam pięćdziesiąt tysięcy. Ten, te pieniążki zostaną przekazane przede wszystkim na zakup nowego sprzętu. Ten sprzęt gmina ma już dosyć dobrze wyposażony, ośrodek jest gminny w sprzęt medyczny. W związku z tym będzie po prostu tylko dokupowany. To jest, będzie to sprzęt tego typu jak torba medyczna, głowica do E K G, głowica do badań ginekologicznych i tym podobny sprzęt. Wszystko to zostało uzgodnione z doktorem Krukiem, kierownikiem ośrodka gminnego zdrowia, jak również z personelem medycznym, więc ja myślę, że to jest sprzęt, który zostanie zakupiony, który jest najbardziej potrzebny.
Więc chyba najbardziej oczywiście skorzystają na tym mieszkańcy gminy Rząśnia, ale zwycięstwo w konkursie Zdrowa Gmina, Zdrowy Powiat to nie koniec sukcesów, jeśli chodzi o gminę Rząśnia. Ostatnio została również wyróżniona w ogólnopolskim rankingu Europejskie Miasto, Europejska Gmina, organizowanym przez Gazetę Prawną. Jakie kryteria brano pod uwagę w tym rankingu? W czym tutaj gmina się wyróżniła?
Oczywiście był przede wszystkim brana ilość projektów unijnych, jakie zdobywa gmina. Nie tylko urząd gminy, ale również mieszkańcy gminy, czyli przedsiębiorcy, rolnicy i organizacje społeczne. Dane, jakie były pozyskiwane, były pozyskiwane z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, z Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości oraz z Aremiru i to decydowało o miejscu, które tam zajęliśmy. I w związku z tym miejsce, które zostało y, przyznane nam i wyróżnienie, jakie otrzymaliśmy, które odbierałem właśnie w Toruniu, był to miły akcent, że również nie tylko urząd umie pozyskiwać środki zewnętrzne, ale również moi mieszkańcy.
No tak i warto tutaj dodać, że to było jedenaste miejsce, jeśli chodzi o całą Polskę.
Tak, to było jedenaste miejsce. Jest to bardzo dla mnie ważne, ponieważ, tak jak mówiłem, do, Świadczy to o tym, że nie tylko gmina jest aktywna w pozyskiwaniu środków, ale również i moi mieszkańcy.
Ale przede wszystkim mieszkańcy, no i jeśli chodzi o gminę Rząśnia, to ona cały czas tutaj jakby w czołówce tych wszystkich rankingów, jeśli chodzi o pozyskiwanie funduszy europejskich.
Tak, ma, ja przypomnę tylko, że jeśli chodzi o, y, gdzie był oceniany tylko urząd y, w zdobywaniu środków unijnych, zajęliśmy czwarte miejsce w Polsce, y, niewiele nam brakło do trzeciego, ale te rankingi są ważne, ale są nie najważniejsze. Przede wszystkim to, że pracujemy dla rozwoju gmin, dla społeczeństwa, to jest najważniejsze.
No właśnie, a to, że Państwo pracujecie dla rozwoju gminy, dla rozwoju społeczeństwa, świadczy również o tym fakt, że gmina Rząśnia wraz z miastem Bełchatów złożyła wniosek na uzbrojenie strefy przemysłowej. Chodzi o e, Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny. Proszę powiedzieć, na czym to będzie polegało?
Tak, gmina Rząśnia przystąpiła do wykupu przede wszystkim terenu pod strefę przemysłową. Projekt został złożony w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Projekt został złożony pod nazwą Rozwoju Bełchatowsko-Kleszczowskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego, wspieranie innowacyjności i przedsiębiorczości regionu łódzkiego. W projekcie uczestniczą udziałowcy parku, czyli gmina Rząśnia i miasto Bełchatów. Projekt ten został zakwalifikowany przez Zarząd Województwa Łódzkiego do projektów indykatywnych i myślę, że jeśli zostanie pozytywnie oceniony do końca roku, to gmina Rząśnia do wszelkich procedur przetargowych przystąpi w dwa ty-, na początku dwa tysiące jedenastego roku. Cały projekt ma być zakończony i strefa uzbrojona do końca dwa tysiące dwunastego roku. To, co będzie zakresem obejmującym uzbrojenie, to przede wszystkim drogi dojazdowe o bardzo wysokich parametrach wraz z ciągiem pieszo-rowerowym, wodociąg, kanalizacja, kanalizacja deszczowa i hala przemysłowa, która wraz z zapleczem biurowym będzie miała około trzech tysięcy metrów. Ta hala będzie na tyle funkcjonalna, że będzie można sobie tam dostosować pomieszczenia do przyszłych przedsiębiorstw, które po prostu będą chciały się osadzić na terenie strefy Rząśnia.
No tak, na koniec jeszcze dobra informacja, można powiedzieć, dla rowerzystów w gminie Rząśnia i nie tylko, ponieważ gmina zamierza zbudować ciąg pieszo-rowerowy na odcinku tysiąc czterysta metrów z Rząśni w kierunku Pajęczna. No i w całości będzie finansowana oczywiście ze środków gminnych.
Tak, jest to ciąg pieszo-rowerowy, który będzie budowany na bazie porozumienia ze Starostwem Powiatowym w Pajęcznie. Starostwo przekazało nam dokumentację. Myśmy przeprowadzili przetarg, wyłoniliśmy wykonawcę. Ten wykonawca w poniedziałek wchodzi na teren budowy.
i rozpocznie prace związane z budową. Koszt tego ciągu pieszo-rowerowego to jest około pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Ja myślę, że do końca roku zostanie, jeśli pogoda pozwoli, wykonany i będziemy mogli z tego ciągu pieszo-rowerowego bezpiecznie korzystać. Ja tylko dodam, że jest to bardzo ważny odcinek tego ciągu pieszo-rowerowego, ponieważ przy tych, w tej miejscowości Rząśnia, w tym regionie mieszka bardzo dużo młodych małżeństw, dochodzą, dojeżdżają dzieci do szkoły podstawowej.
Pan sam jeździ na rowerze? Tak zapytam na koniec.
Lubię rower, jeżdżę i coraz częściej z tego roweru korzystam. Bardzo mnie cieszy, że w Rząśni powstaje coraz więcej ścieżek rowerowych. Jak już nawiążę również do strefy, dla mnie ta strefa jest bardzo ważna, ponieważ zwiększą się tam miejsca pracy, gdzie również do terenu strefy y, przemysłowej będzie można dojechać rowerem.
Oby tak się stało i tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Wójt gminy Rząśnia, pan Tomasz Stolarczyk był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.